Mówisz tak, jakbyś się wybierał do burdelu za rogiem. Upiory, kurwa, zapomniałeś?
Cierpię na amnezję, ale o klątwie akurat pamiętam.
Ciągle słyszę nieludź, karzeł. Mam dość. A tam są moi bracia, krasnoludy. I chyba wolę Saskię od Henselta. Naprawdę pomógłbyś mi się przedostać?
Jasne.
Wiesz, Geralt, myślę, że moje miejsce jest tam.
Rozumiem. Chodźmy.
Tylko jak przejdziemy przez mgłę? Myślałem, że to samobójstwo.
Detmold dał mi amulet ochronny.
Wyrzuć go! Natychmiast! Detmold to kutas i nie można mu ufać!
Magiczny potencjał talizmanu spowoduje lokalne zakłócenie projekcji astralnej. W efekcie wytworzy dysonans na styku dwóch płaszczyzn rzeczywistości.
Aha. To znaczy?
Mgła powinna się przed nami rozstępować.
Nie mogłeś tak od razu powiedzieć, a nie pierdolisz coś o dysonansach astralnych. Idę z tobą.